Moi drodzy, nadchodzą naprawdę olbrzymie, przepotężne, robiące wrażenie zmiany na Bobowicach. Czy wy widzicie, co my tutaj mamy? I nie mam na myśli, słuchajcie, tego cobblestone'a, tylko to, że my zmieniamy calusieńkie Bobowice na brązowe, bo do tej pory tutaj wszędzie był grass dirt, czyli dirt z trawą, a teraz wszędzie będzie utwardzona ziemia. Bobo, ty jesteś w niebo wzięty, prawda, że wszystko będzie tutaj brązowe?
Mm. Mm.
No przyznaj.
Ta, jest koksuwa, to będzie fajowo naprawdę wyglądać. Już tu trochę zaczęliśmy działać, ale tu trzeba ewidentnie jeszcze więcej zrobić.
Coś nieco się robimy, tylko słuchajcie, jest straszny problem. My chcieliśmy uniknąć tej zielonej trawy, ale ona jak jakaś totalna zaraza rozprzestrzenia się szybciej niż Bobo leci na kibelek po zjedzeniu bardzo giga ostrego kebaba, którego sam mierzył trzydzieści centymetrów.
<chuckles>
No naprawdę wielki potwór, robi wrażenie. Słuchajcie, i to...
Wow.
No, to naprawdę nie pozwala nam cokolwiek tutaj zrobić. My musimy wymieniać każdy jeden praktycznie klocek dirta na coarse dirt. Patrzcie, tutaj są póki co dwa trawiaste bloki. Zostawmy to na pół minuty i zobaczycie, co tutaj będzie się działo. Stwierdziliśmy podczas osu-, zostawmy na razie, pokażę to.
Na pewno to zostawiamy? Dobra.
Podczas osuszania, słuchajcie, tego terenu, zo-, no po prostu zobaczyliśmy, że to mogło spoko by wyglądać, jak wszystko będzie brązowe, ale naprawdę, ta trawa tak szybko tutaj przechodzi, że to jest masakra. Wyposażyłem się oczywiście, słuchajcie, w mnóstwo kwiatów, bo trzeba będzie tutaj zrobić, wiadomo, jakieś uładnienia, tak, wiecie, no nawet mam, patrzcie, o takie rapt, co jak to się, roots, czyli jakieś takie korzenie, kurde, z neteru, ale spoko wyglądają, nie? I trzeba będzie tutaj całe Bobowice, słuchajcie, zmienić. Oczywiście to będzie trwało bardzo, bardzo długo, ale damy radę, myślę, do końca tego odcinka, albo spróbujemy. Wy subskrybujcie kanał, najlepiej z dzwoneczkiem, oglądajcie ten film do końca, jak chcecie zobaczyć efekt. To teraz tak, Bobżdyl, słuchaj, ja ci dam tą łopatę, co ma tysiąc użyć, a sam wezmę tą zepsutą i zaraz polecę do kowadła i oczywiście, wiesz co, ee, może naprawię, ale tak pomyślałem, jednak...
No. O, koksuwa. Masz. Dzięki. A patrz, jak ona szybko robi, patrz.
Jednak wywalę to, jednak to wywalę. No nie no stary, ta łopata jest naprawdę mega koksuwa, jest straszna koksuwa. No ale tak czy inaczej musimy się wyposażać w ten coarse dirt i oczywiście stawiać go jak najwięcej się tylko da.
Mega, normalnie szybciutko leci. Ten
Bobo przyniósł, słuchajcie, ze swojego wieżowca strasznie dużo dirta. Nie wiem tylko, gdzie on tego dirta trzyma.
to jest...
Bobo, powiedz mi, gdzie ty trzymasz w wieżowcu tego dirta, no no?
E, nie powiem ci, bo to jest mój wielki tajemny skarbiec dirtowy i nie ma opcji.
Ja, ja nie mam bladego pojęcia, ale mogę wam powiedzieć, że my już zużyliśmy kilkadziesiąt staków tego coarse dirta, no nie?
Ta, i to jest w ogóle, ja już przyniosłem parę minut temu ten, yy, nowy, jak to się mówi, dostawę.
Co przyniosłeś? No.
Tam są skrzy-, bo tam w skrzynkach już prawie full jest, jednej mi się nie chciało do końca, yy, nastawiać, ale no tam przyniosłem dostawę.
Dostałem przyniosłem. O cię, pierun pracuje uczciwie, chłop. Ej, ale serio, ja jestem w szoku, jak strasznie ciężko, słuchajcie, nam to idzie. Bo na początku, kiedy wszystko było zalane wodą, wszystko było brązowe, to myśleliśmy, że my sobie to osuszymy, sobie postawimy tego dircika i będzie spoko. Ale to się zaczęło tak szybko rozprzestrzeniać, że my nawet tej góry nie byliśmy w stanie, wiesz, zatrzymać.
A powiedz w ogóle, kto miał taki genialny plan, żeby to robić?
No ja miałem taki genialny plan, żebyś ty miał miło, żeby Bobowice były całe brązowe, ale Tutaj spójrzcie na to, tutaj już wszystko jest brązowe, gdzieniegdzie są łaty ze zwykłego dirta i my oczywiście będziemy takie łaty robić, a nawet gdzieniegdzie będziemy robić łaty z trawiastej ziemi.
<chuckles> Nie, no Abera.
Tak, my jakby nie, nie chcemy uniknąć tego wszystkiego, tylko chodzi o to, żeby nie wszystko było zielone.
No.
No tutaj widzicie, wszystko jest dosłownie zielone, więc trzeba potem brać łopatę, tutaj rozwalać ładnie, pięknie, no i stawiać tego coarse dirta na nowo. No jest roboty dużo, jest roboty dużo, ale naprawdę e, moim zdaniem stary jakby efekt będzie, będzie genialny, bo Bo wszystko do tej pory było właśnie zielone, a teraz będzie brązowe, czyli w zasadzie za, za, w sumie tak, jak zawsze Bobo chciał.
Będzie du- duży wow. I wszędzie zawsze. Na każdym zawsze serwerze wszystko jest zielone. I też u was jest zielono, a tu będzie inaczej.
No właśnie, wszystko. No, no, milionowice są zielone, no bo zieleń, tak to dość normalna chyba sytuacja, nie?
Ta, a tu będzie inaczej, Abela, tu będzie wszystko dirtowe.
No dobrze, będzie inaczej, no tak, no i, i to jeszcze z utwardzonej ziemi, a ty lubisz utwardzoną ziemię, no nie?
No, koksuwa, koksuwa totalna.
O, sami widzicie, postawiłem ledwo blok, mimo że to utwardzona ziemia. I ona nawet się zrobiła na zieloną. Nie wierzę, no nie wierzę w to. Dobra, słuchajcie, ja będę musiał polecić w takim razie po tą łopatę, ale teraz chciałem jeszcze zobaczyć, jak to wygląda i trzeba będzie poskopywać na pewno te oto, słuchajcie, właśnie takie stone'owe rzeczy. Powiem szczerze, wygląda to naprawdę mega fajnie, zwłaszcza jak tutaj na przykład jest farma, to zieloną ziemię moglibyśmy zostawić przy farmie. Naprawdę, to mogłoby wyglądać nie najgorzej. Jestem nawet, powiedziałbym, że fanem tego pomysłu, ale teraz tak czy inaczej lecimy naprawiać łopatę, więc ty, Bobo, tutaj buduj, znaczy naprawiaj te bobowice całe, no nie?
Dobra. Y, buduję i naprawiam i niszczę i wszystko robię.
I, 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 i lecimy. No, wiadomo. Ej, dobra, słuchajcie, wyciszyłem się, żeby, żeby nie było za nudno, to sprankujemy Bobusia, co? Ja myślę, że to jest bardzo dobry plan, żebyśmy, słuchajcie, tutaj Bobusia sobie sprankowali. Więc słuchajcie, sobie tutaj patrzcie, zrobię taki dołek, dobra. O kurde, tu jest woda. A dobra, może być i tutaj, słuchajcie, może być i tutaj. I tutaj bym mu stworzył małą taką obsydianową dziurę, taką, z której nie za bardzo mógłby wyjść. Tak, tak wiecie, tak, tak, tak z dobrej przyjaźni, w dobrej wierze tutaj, żeby Bobusiowi było milusio i tak dalej. Powiecie, że on się podbuduje, no, ale słuchajcie, co wy na to, gdybym ja go zakopał właśnie obsydianem, jak on tutaj sobie już ładnie, pięknie oczywiście wskoczy i będzie myślał, że się może podbudować, to, to ja go tutaj ładnie, pięknie zakopię. Patrz, tutaj sobie podejdę, nawet, a kurczę, ja muszę jeszcze stąd jakoś wyjść, ty, jak ja mam stąd wyjść, co? Dobra, stawiamy tutaj ostatnie klocuszki w tym momencie, ciach, ciach, ciach i teraz słuchajcie, się odciszam. Ej, Bobo, słuchaj, mam dla ciebie mega prezent, znalazłem kolejną skrzynkę Coarse Dirta, ale musisz tutaj po nią zejść, bo ja nie sięgnę, stary, ja nie sięgnę, musisz, stary, tutaj podejść.
No. A gdzie? Ło! A daleko jest?
Nie, tutaj, w tej dziurze, stary.
<clears throat> A ty masz elytrę, to, to może daj mi tą elytrę.
Stary, wiesz co, musisz tutaj, we... ale bo jak się przyjrzysz na dole, ja wiem, że to z obsydianu, bo to kiedyś moja tajna baza była.
Oj. Faktycznie! Jest tutaj jakieś.
E, to wiesz co, to trzymaj się w takim razie, tam żadnego Coarse Dirta nie było.
No. A gdzie ty jesteś, Abela?
E, ja le...
Otwieraj mnie tu!
Ale ja do Milionowic lecę, stary, ja musiałem łopatę robić, no ale...
Raz, dwa, trzy mnie tu nie! No ja cię tu normalnie, chłopie, no nie.
A, bo ty kilofa nie masz nawet.
Co?
Ajej, ale mi przykro, że Bobo nie ma kilofa. Kurczę!
Ja ci dam.
No tak bywa. Stary, poradzisz sobie?
Ja tu łapką wykopę.
Nie, nie poradzisz sobie? No to sobie, por...
Wykopę łapką.
no tak, to sobie kopła. No to powodzenia. Super, Bobo, dasz sobie radę, będzie fajnie.
No. Tam
Słuchajcie, wbiłem się specjalnie do mojego lodowca, bo wiadomo, że ja mam tutaj dużo butelek z expem. Mam w ogóle tutaj nawet diamentową łopatę ze Silk Touchem. To jest akurat spoko, ale ja przyszedłem tutaj, aby naprawić, słuchajcie, tą oto łopatę. Więc musimy oczywiście dobrać się do kowadła i naprawić ją z sztabką nederytu albo z dwiema sztabkami nederytu. W takim razie, Funfelinio, witam ciebie tutaj bardzo serdecznie. Ja ci oczywiście dam jedzonko, ale muszę zabrać ci jeden blok nederytu. Wiesz, stary, bardzo mi przykro. Naprawdę nie chciałbym tego robić. Dam ci dirta, ale wiesz co, muszę, byczku, naprawić. W ogóle ty byś w Bobowicach zamieszkał, co? Ja myślę, że ja myślę, że Funfel chciałby zamieszkać w Bobowicach. Dajcie znać, co myślicie. Moim zdaniem zdecydowanie. Okej, wbijemy się teraz, słuchajcie, do Macioch Tower, bo wiadomo, że w Macioch Tower zawsze te kowadła były, więc chętnie sobie tutaj zawitam. Dobra, okej, wlatujemy piętro wyżej. I teraz tak, to przerobimy sobie na sztabki, teraz rzucimy to, to, to. siedem level, ale zdzierstwo. siedem leveli i cztery sztabki nederytu. Strasznie drogo, co? Dobra, takie życie, słuchajcie, wywalam sobie tutaj to normalnie na łeb, no nic na to nie poradzę. Dawaj te siedem leveli już niech będzie. Zużywamy ten nederycik, dawaj tutaj cztery, okej, ciak, słuchajcie, nowiutka łopata. Mam nadzieję, że w takim razie Bobo się spodoba i że będziemy mogli dalej pracować nad tymi Bobowicami. Jestem w ogóle ciekaw, czy on już w ogóle się stamtąd wydostał, bo wiecie, jak to bywa z Bobo. Tak on nie zawsze ma kilof i nie zawsze jest w stanie rozwalić ten obsydian, więc trochę mi go nawet żal. Ej, w tym momencie muszę przyznać, już to wygląda sensownie. Naprawdę, jak my sobie tutaj to ponaprawialiśmy, to jest, stary, całkiem sł- Ale ty zrobiłeś tu dużo!
szybko tu raz, dwa.
O kurde.
No, bo ja nie próżnuję.
Ale gość.
Wy, wykopałem się, lamuśku ty.
Ej, dobra, to ja biorę tą łopatę, ale stary, w tym momencie całego tutaj zwykłego dirta wykopujemy, czy jak robimy?
No. Ta, no całego.
Dobra, całego, całego, rozumiem.
I w ogóle, Abelka, pokażę ci sztuczkę. Chodź tu na chwilę.
Jaką ty chcesz mi pokazać? No dobra.
Chodź.
Czekaj, czekaj, bo ja muszę sobie tutaj o, zaznaczyć granicę. No, mam sztuczkę, no co, co jest?
No i wejdź tam na dół.
Stary, ale wiesz, że ja ci przed chwilą tam wrzuciłem, nie?
Niemożliwe.
No ale stary, po co ja mam tam wejść? Do, no dobra, wejdę, no i co teraz? I ty, ty właśnie mnie zakopałeś, stary, dirtem? Ale, ty, ale wiesz, że ja mogę teraz zrobić tak i sobie wyjść, nie?
Eee, Abela? A, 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 ale Abela, no poczekaj, no tu nie, nie znasz się na żartach, no.
Do, dobra, wejdę do środka. We, no dobra, jestem w środku, zakopałem się dirtem, co dalej?
I, i jeszcze się zakopać pod, pod, pod sobą, zakop.
No, no i, i co teraz?
Podkop. O.
I posta-
I teraz zakopałem cię czterema warstwami obsydianu.
Serio? Serio, cztery?
Ta.
Naprawdę postawiłeś... Napra- Ej, ty naprawdę postawiłeś cztery!
No.
Co za gamoń!
No i dawaj, kop i zobaczysz, jaki będzie.
Co za gamoń! Co za... Co za leszcz! Jak ja cię tam, stary, rozklepię zaraz.
<laughs>
O nie, tak nie będziemy się, stary, bawić. Ja się tu... Ja, jak ja ci zaraz Bobowice całe rozwalę, to stary nie... A, a możesz mnie wypuścić, Bobo?
Nie.
Ha, halo, Bob... Bo, bo, ale ja, ja bym bardzo chciał wyjść, wiesz?
<laughs> Zabawa.
Ja,
<laughs>
a, a, a mogę wyjść? Pliska.
Zabawa.
A, a czy nie mogę wyjść, tak?
No co, no plankuję. Oj, gdzie ty poszedłeś?
Stary, jestem cały czas, próbuję się wykopać...
To mi się nie podoba.
Nie, no próbuję się wykopać do góry. Cały czas w tym samym miejscu, no.
Do góry?
Tak, stary.
Chyba w bok, chyba w bok! Oj, oj, Abela!
I co lamusie? I co lamusie?
<laughs>
Warto prankować Aberę? Warto prankować Aberę? Zaraz jak ja... No i takiego kloka z obsydianu będziesz miał już na zawsze.
Warto, bo Abela mnie splankował.
Gratuluję w takim razie.
No.
No i super.
Ej, i, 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 ale ty, ty Abela, ty postawiłeś, to powinien zniszczyć.
A to, ale zostanie w swoim mieście, stary. No nie?
Aha!
No kumasz? No takie życie.
Dobra, niech będzie.
Dobra, stawiaj tego dirta, nie pajacuj tutaj.
A lecimy, dawaj z tym dirtikiem.
Dawaj tutaj, coarse dirt wlatuje, moi drodzy.
Tutaj całe.
Ja jeszcze szybko wam przypomnę o sklepie w w w kropka abra kropka e t. Wpadajcie, zamawiajcie kozackie bluzy, koszuleczki, kubeczki. Oczywiście wiele, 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 wiele więcej, więc wpadajcie, zamawiajcie, naprawdę. Ja sam noszę, kurde, i się fajnie z tym czuję i jest wszystko git i jest fajnie. Ej, dobra, trzeba przyznać, że słuchajcie, w tym momencie już wygląda to nieźle. Kiedy zaczęliśmy rozwalać te wszystkie cobblestone'y i tak dalej, to zauważcie, jak zaczęło ładnie to tutaj w tym wszystkim, słuchajcie, wyglądać. Nie dość, że jest na brązowo, czyli dość inaczej niż wokół, no bo wszędzie jest zielono i tak dalej, i tak dalej, to w dodatku, słuchajcie, jeszcze to ma jakieś kształty i tak dalej. Wiadomo, trzeba kwiaty poustawiać, wszystko się zgadza, ale póki co cały ten krajobraz naprawdę robi wrażenie, a gdzie niegdzie, patrzcie, nawet te płaty tego zielonego, co teraz Bobo robi, to wiesz, to szczerze moglibyśmy zostawić. Naprawdę. Chodź, chodź, jak podejdziesz do mnie tutaj, patrz, podejdź i zobacz.
I tak?
Moim zdaniem naprawdę gdzieniegdzie mogłoby to zostać i to wygląda dobrze, bo i tak będziemy musieli zrobić jeszcze płaty e, przecież zwykłego dirta, który też różni się trochę kolorem od tego coarse dirta.
Dobra. No.
Więc ty tutaj sobie popatrz, a ja, stary, zajmę się rozwalaniem tego cobblestone'a, bo tego kobla musimy się na pewno pozbyć.
Ło.
No, on chyba docelowo nie będzie tutaj stał, prawda?
W ogóle widzisz, że ten, ten grass dirt, co ja na nim stoję, jest inny niż ten grass dirt tam?
Tak, bo to jest inny biom, bo to już jest inny stary biom.
Ale faza, teraz dopiero zauważyłem.
No, przez to, że to jest właśnie inny biom. Dobra, tutaj się podbudujemy i ja spróbuję właśnie jeszcze to, słuchajcie, rozwalić, żeby już w ogóle tego kobla tutaj nie było, no nie? A ty, stary, zadecyduj, gdzie mniej więcej e, trzeba będzie e, zrobić właśnie trawę, a gdzie mniej więcej zrobić zwykłego dirta, bo...
Mhm. Ja to bym takie po prostu, wiesz, trawki takie malutkie robił, w sensie tam po, yy, nie wiem, dwa, trzy bloczki, o.
No można, można, jak najbardziej, ale, ale jak najbardziej, wiesz, teraz e, spróbuj sobie to zobrazować, żebyśmy po prostu nie musieli y, kminić, no nie, że y, a może tutaj, y, a może tutaj.
Mhm.
Raczej bym wziął łopatę i powykopywał dołki, w które po prostu powkładamy grass dirta, bo ja mam w ogóle też łopatę ze Silk Touchem, tak się okazało, em, w lodowcu, więc mógłbym od razu wziąć to wszystko, wiesz, i sobie jakby przynieść z tym y, grass dirtem.
Dobra, rozumiem.
A teraz tak, jeszcze wywalę to.
Ale powiem ci, glass dirta też mam masę, jakbyś chciał, więc z tym też nie będzie problemu.
Aha. No dobra, no to też można by zużyć. A patrz, ja teraz tutaj to rozwalam.
Ja wiesz, no Bobowice to jest, to jest kraina dirtem płynącą, więc wiesz.
No tak, to jest w ogóle, to jest bogactwo dirta, wiadomo, no to każdy wie, tak, no chyba, chyba nikt nie kwestionuje, stary.
No.
Znaczy, przynajmniej ja.
Tak, więc w Bobowicach czego jak czego, ale jak Dirta nie będzie, to, to nie wiem, to koniec świata chyba.
No to raczej niczego nie będzie, bo tutaj nic nigdy nie było, wiesz?
Aha, ja ci dam normalnie, zaraz cię na P V P.
No, ale tak mniej więcej, tak, tak, tak ogólnie to było, ale, ale nie za dużo, wiesz?
No, na pewno, na pewno, na pewno.
Ej, ale fajnie wygląda. Naprawdę, moim zdaniem wygląda to mega, mega kozacko. Trzeba na pewno zająć się tutaj, słuchajcie, tymi cobblestone'ami i jeszcze dodatkowo gąbkami. Trzeba się zająć na pewno tutaj tym obsydianem, ale stary, ja tak jak właśnie mówiłem, wydaje mi się, że powyznaczałbym takie mniej więcej miejsca. O, taką patrz, plamę. Biorę teraz zwykłego dirta, uzupełniam to zwykłym dirtem, patrz, w ten sposób i już to wygląda lepiej, bo to ma inny kolor.
No. O, i...
Okej, na pierwszy rzut oka nie zwrócisz na to uwagi, ale jak takich plam będzie więcej, to się już zwróci na to uwagę.
Chodzi ci o ten obsydian?
Co, co, co? Co, co?
A, zwykły, ja myślałem, że mówisz o obsydianie.
Nie, mówiłem stary o dircie, żeby takie właśnie plamy porobić, więc moi drodzy, my zabieramy się dalej do roboty, wy subskrybujcie kanał najlepiej z dzwoneczkiem i wpadnijcie na sklep w w w kropka abra kropka i t, pierwsza linijka w opisie, patrzcie, takie fajne bluzy, koszuleczki, kubeczki, a ja wam życzę dobrego dnieczka, eleczko i pół!
Tak, no, jak najbardziej.